Witajcie, moi mili. Ruszamy sobie z kolejnym odcineczkiem gry Sinking City. Idziemy, tak jak poprzednio mówiłem, idziemy do fruwającego Feniksa. Zatem, o kurczę, tu coś jest. Zatem idziemy tutaj, w to miejsce. Mam nadzieję, że tu mnie nikt nie zaatakuje. To jest chyba psychiatryk? A, to nie jest psychiatryk, jakiś ratusz, coś takiego. Więc idziemy w to miejsce, by dowiedzieć się coś więcej na temat naszego zadania głównego. Chyba że nas ktoś dopadnie i nas zabije, to nie dowiemy się.
Vote for Oakmont. Your vote is your choice.
Dobra, dobra. Czekajcie, bo to nie wiem nawet co mam szukać. Mieszka na wschodzie na Lambert Street, czyli z tej strony. Pomiędzy Hale i... Dobra, czyli z złej strony idę. Tu muszę iść. Ten koleś gdzieś tutaj mieszka.
Oakmont. Your vote is your choice.
Tu, dobra.
Wisely.
Tu prawdopodobnie mam tego pana. A, loading to na pewno. Uuu. Ale trupów tu jest, zobaczcie, tam jest trup. Coś tu się wydarzyło.
Tried to escape, but something broke his neck with a single strike.
O kurcze. Fuck, piwnica. Dobra, idziemy najpierw do piwnicy. Ja pierdzielę, jaka tu rzeźń była. Ja pierdolę. O fuck. Jak ja lubię takie akcje, naprawdę uwielbiam. Pierdzielone stwory. Zamknij się. Już mam wystarczająco strachu w gaciach. Czy ja mogę w ogóle... No właśnie, mam prochu. Zobaczcie, co się w ogóle stało. To jest multum trupów. Multum.
Poor guy died here after several stomach wounds.
No to chwała mu.
Did just twitch. Whoa, must be my nerves.
Już się nie ruszy. Ale masakra wam powiem. Taki atak z zaskoczenia bym rzekł. Czekajcie. Z tego coś zobaczę. Nie, wszystko jest w porządku. Dobra, jedziemy. O fuck!
One ferocious blow, and he was gone.
Ja nie mogę. Co to jest? To wygląda prawie jak człowiek. Ale człowiekiem na pewno nie jest. Wiecie, tu coś jeszcze jest? O.
Wild beasts carried out quite the massacre in here.
A takie zwykłe, nie? Takie zwykłe stwory. A tyle zamieszania zrobiły. No nie liczę tego wielkiego giganta, który tutaj się pojawił. Muszę iść tam, ale zanim tam pójdę, ja chcę zobaczyć, co jest do góry. Okej. Co to kutwa jest? Co to kurde było? Co to było, ja się pytam. Ja nie mogę, to jakaś wiedźma była. Dajcie mi naboje. Idź pan do cholery, ale mi normalnie pęcherz ścisło teraz. Wystraszyłem się jej. Zostałem zaatakowany podczas wizyty w domu Josephera. Napastniczka zadawała się mieć formę pokrytej tatuażami dziewczyny z plemienia Majów. Postrzeliłem ją, ale pociski jej nie zraniły. Przynajmniej udało mi się ją wystraszyć. Właśnie mamy umiejętność. I tak mówimy, aż nie mam powoli w co dawać. No to dajmy w sumie tu. No bo co ja mogę... Co ja biedny mogę wziąć więcej? No nie mogę więcej wziąć. Ten koleś tam żyje? Koleś tam żyje. Leki uspokajające. Pognieciony list. Synu, ostrzegam cię po raz ostatni. Jeśli masz zamiar kontynuować swoje autodestrukcyjne badania, będę zmuszony coś z tym zrobić. Nie mogę patrzeć, jak dążysz do samozniszczenia. Psujesz własny umysł, poświęcasz własne zdrowie, by gonić za tymi bajkami o zmarłych. To nie jest tego warte. Zostaw te brednie, albo będę zmuszony cię wydziedziczyć. Nie będziesz wydawał tych pieniędzy na własną śmierć. N. Hill.
Okej. Zanim zagadamy z tamtym czubem, to pozwiedzajmy sobie trochę tutaj. Jakiś liścik. Tutaj też jest coś. Tu jest pusty kufer. Tu są bronie, których nie mogę nawet dotknąć.
By the looks of these plants, this photo was taken somewhere in South America.
O, Majowie. A z tyłu? Nie ma nic. Jak się od tego oddalić? Okej. Czyli tak jak mówił, ona była z plemienia Majów. Może to była jego rodzina, tego kolesia tam jakiegoś. Tego, który miał się nie zabijać o tej nauce ze zmarłymi. Przepana. Albo poczekaj, przepan.
These Mayan artifacts could be the prize jewel in many a museum collection.
To weź, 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 weź i opchnij, weź i sprzedaj. No tak jest jakiś upośledzony, to on się nie szcza... O, ten krokodyl fajny. Tak się nie szczai.
Is she gone? Did you get her?
What the hell's going on? I'm sure I shot her dead, but then she ran.
Oh, snub, we are in trouble now. My name is...
Charles Reed.
For me. Okay.
What do you know about that thing?
She's
Usza.
a Mayan priestess, rejected by death itself. I can only imagine what baleful sorcery keeps her alive.
Sam ją przywołałeś pewnie.
Unusual. Even. Why would a Mayan priestess come here?
It was...
No, tak myślałem.
She was after. Don't ask me about it further. I can't say.
I need your help to get into...
Oh, that's a noble goal, but...
Johannes was the one who told me about you. And...
He did? Well,
Jaki?
What kind of...
Majówka?
The Mayan girl, Usha.
Tak myślałem.
You mean the seal? I have it. Just show me the entrance.
The seal. You've got it.
You're testing my patience.
Usha was the last one to open the path below, and she...
O.
My bullets did nothing. Do you...
There are ways to resist her sorcery. I was going to use them myself, but
But didn't she come to you?
she caught me off guard, tried to kill me.
I'm a private eye. Tracking Usha won't be a problem.
Look, when you locate her lair, come let me know. Meanwhile, I'll prepare our defense against her magics.
Aha, trzeba ją wygnać.
Any leads on how to track her?
I don't know.
But she drinks, but thanks to the wild beasts and madness, Oakmont is full of the dead.
O wampirze w porcie.
Well, I guess that... Johannes told me nothing about you.
I understand.
Your face tattoos are...
The Indians gave them to me. I visited a lost pyramid in the jungle.
Your illness, how did you get it? Is it contagious?
As with many other tropical maladies, it was borne by a certain species of fly.
O, no widać.
Of the old Mayan temple. Superstitious savages may call it a curse of the...
I've seen enough to not take superstition. If Johannes trusts you enough to recommend your help, you must have some unique...
Well, I am an archaeologist, well-versed in alchemy and other less...
Wait, what?
I spent years in the jungle learning from Mayan descendants. The illness forced my return.
Did you say Xibalba?
The world of the dead.
Xibalba.
It brings disasters, epidemics, madness. The most violent Mayan. Different locals gave it different names. Some of them can be traced, their origin.
You want to get in...
No, no, that place must be closed forever. All that befalls Oakmont has a...
Well, I agree with that. That's...
Okej. <clears throat> Dostaliśmy tutaj pełno informacji. Zebrano cały materiał dowodowy, ale została nam jeszcze ta niespotykana tam część tutaj, której nie sprawdziliśmy. A bardzo mnie korci, by zobaczyć, co tu się wydarzyło. Bynajmniej tu sobie kapie, kapie krewka z koleśka. A tu jest list. List od właściciela nieruchomości. Szanowny panie Davis, zająłem się sprawą pańskiej skargi, ale z żalem stwierdzam, że nie znalazłem żadnych dowodów na to, by pan Hill łamał zasady wynajmu. Odwiedziłem pana Hilla po otrzymaniu pańskiego listu i nie doszukałem się u niego niczego, co potwierdzałoby pana oskarżenia. Tak właściwie to muszę stwierdzić, że apartamenty pana Hilla znajdują się w stanie absolutnego porządku. Jeśli ma pan problem z hałasem po nocach i obrzydliwym smrodem, sugerowałbym rozmówić się z panem Hillem w cywilizowany sposób. Z wyrazami szacunku, Guts. Mam nadzieję, że nie zaatakuje nic więcej. No tu widać, że ich dopadło dosłownie.
Ciekawe, nie?
Huh, poor bastard didn't get far.
Tu mam pistolet. O, szkoda, że nie mogę go podnieść. No dobra. Chyba nic więcej tutaj nie zyskamy. A jest tu kufer. No i by to było na tyle. Mogę się teraz śmiało, jakby to powiedzieć, ruszyć z powrotem na dół. I wychodzimy stąd. Spadam jak najszybciej się da. Nie chcę już walczyć z tymi potworami. Tylko muszę zerknąć, dokąd ja muszę się udać w ogóle. Tu mamy wykonane wieści, opowieści, korespondencje, dokumenty, pałac umysłu i teczka. A, muszę iść do biblioteki. W porcie odkupienia mówi się, że gasuje wampirem, więc to moje, ale to właśnie, to gdzie jest? Dobra, zaraz poszukamy. Ożywiony Denko próbowałem mnie zabić. Okej, nieważne. Musimy iść do... No właśnie. Gdzie ja muszę iść? Do ratusza czy do księgarni? Spróbujemy wywnioskować. Józef Philipsa szukał jeszcze ten, która nas zaatakowała, następnie powiedzieć mu, gdzie się ukrywa. Twierdzi, że usłyszał jakieś strażniczką pieczęci, do tego kapłanka żywi się krwią zabitych ludzi. Staje się dzięki nim silniejsza. W porcie odkupienia mówi się o grasującym wampirze. No to w takim razie wydaje mi się, że to muszą być plotki, więc to musi być gazeta. Codziennik Oakmont. Wampir grasujący w czymś tam. Sprawa dla reportera. Ciekawe. Ciekawe, skoro grasuje wampir, to ciekawi mnie, dlaczego nie został jeszcze jakby pojmany, przesłuchany, nie wiem, zabity. No kurczę, no wampir to jednak jest stworzenie, które potrzebuje ludzkiej krwi, by przetrwać. Dlatego pozostawianie go przy życiu wydaje mi się jedną z głupszych decyzji. A fakt, że są o nim plotki, znaczy, że to musi być prawda. Gdzieś musi być prawda. Może to nie być dosłownie wampir, lecz osoba pijąca ludzką krew. A też tak właśnie jest, że ludzie wołają na siebie wampiry, a tak naprawdę nimi z natury nie są, bo nie mają tego narządu umożliwiającego im bezpośrednie wyssanie. No nie, no w sumie kurczę, jakby tak spojrzeć na to z tej strony, to człowiek mógłby być wampirem, bo wystarczyłoby się wgryźć w szyję, czy tam gdziekolwiek i po prostu ssać. Tak, ale nie mamy środka znieczulającego. Du, już nie możemy być wampirem. Dobra, czy to jest tutaj?
Nie, to nie tutaj. Jak to nie jest tutaj, to przy okazji mamy policję. Więc możemy na policji zobaczyć, a jak nie, to będzie trzeba iść do ratusza, czy jest zarejestrowany mieszkaniec, który jest wampirem. Znaczy w psychiatryku nie ma sensu szukania takiej informacji, ani w szpitalu. Chyba że wampiryzm to jest choroba w Sinking City, ale nie wydaje mi się, by to właśnie tak miało to być. No, przejdź. Dzięki. Bo widzę, że z tej strony jest wejście, a ja gdzieś tam naokoło usilnie próbowałem się przedostać.
Don't waste my time.
O, zamknij się. To nie tutaj. Zawsze się pomylę. Ale też mi się nie wydaje, żeby to było to. O fuck! Jakim cudem? Dobra. Podejrzani. Narzędzia, dokument, sposób działania, dzielnica, port. Otrzymaliśmy dzisiaj zawiadomienie o kolejnych ofiarach tak zwanego wampira. Kilka ciał, z których spuszczono krew, znaleziono na podwórku przy Old Church Road pomiędzy Smith Avenue oraz Maple Lane we wschodniej części portu odkupienia. Wysłałem tam patrol, by sprawdzili miejsce zbrodni. Ciała były w podobnym stanie co te znalezione w zakrytkach i na muszelkach oraz na trzcinowych wzgórzach. Nie pojawili się żadni świadkowie, więc mamy informację, gdzie możemy znaleźć. Podwórze w wschodnim porcie odkupienia. Port odkupienia jest tu. Wschodnia część to jest tutaj, przy Old Church Road pomiędzy Smith i Maple. Tu jest Maple, ale Smitha nie widzę. Smith jest tu. Czyli Old Church Road pomiędzy tym to jest tutaj. W tym otóż miejscu. Zobaczmy teraz tylko sobie. To jest to. O. Usza potrzebuje krwi, by zyskać. Wampir gasuje. O. Usza będzie mordować bez końca. Usza to nieumarła morderczyni, która zabija ludzi i pije ich krew. Tu jest taka jedna wiadomość właśnie, Usza. Ale ciekawe, czy Usza to jest istota żywa, czy tak po prostu, nie wiem, to nazwać, materialna ze zdolnościami magnetycznymi, nie, ze zdolnościami z magią związaną, czy po prostu to jest po prostu duch. Ciekawe, nie? Muszę się napić, bo już mnie gardło boli.
O, nawilżone gardło o wiele lepiej brzmi. Ciekawe, czy na miejscu tutaj tej zbrodni znajdziemy dosłownie wampira, czy może jakiś tubylec będzie, albo same zwłoki. Też tak może być. I mówisz na podwórku. A podwórko mi się wydaje być z tej strony. Tylko teraz tak, z tej strony. Tutaj. Ja pierdzielę, mnie wystraszyłeś. Oh, tu jest podwórko. Przeszukajmy sobie. Torba.
Nothing useful inside. Old clothes and garbage, but this letter may be helpful.
List? To moje ostatnie ostrzeżenie. Jeśli nie zapłaci pan za zaległy miesiąc, sprzedam wszystkie pana rzeczy i wyląduje pan na ulicy. Nigdzie będzie sobie pan mieszkiwać w Devil's Reef i unikać płacenia bez konsekwencji. Devil's Reef to jest miejsce, gdzie ja nocleguję. Dlatego mi się tak skojarzyło. Ożywiona ręka próbuje zrobić torba z listem. Dobra. What the fuck? Skubane. O, mnie wystraszyły. Nie lubię, jak coś mi się pojawia obok od razu.
He didn't die immediately. These are some savage bites to the neck. He would have suffered.
I jest cały blady, więc tak naprawdę spuszczono z niego tą krew.
If anyone had caught this shotgun blast, they would have lost their head.
Aha, no tak, bo my tu szukamy teraz dowodów. A ja taki zadowolony mówię, co ja tu zrobić?
She didn't spill a single drop of blood.
Take this damn corpse!
Jest tutaj.
Muskif. Excellent bon So.
Order me, priestess, and I will serve.
I?
Great Fisk, buddy. Hope none of those hungry warmskins saw you here.
Okay, let's see what we have here.
No wiadomo, pierwsze,
Great Fisk, buddy. Hope none of those hungry warmskins.
drugie, trzecie i czwarte.
Usha attacked 3 Innsmouthers before a man appeared and tried to shoot her. She called him Raymond and hypnotized him, somehow.
Okej, Raymond jedyny ocalały, zebrano cały dowód koronny.
A fire and lots of fish. These guys were gonna have a good meal here. All his blood was drained, just like Joseph said.
Tu. I zebrano cały materiał dowodowy. A czy tu mogę się jakoś dostać do góry? Nie, dobra. Mamy jeszcze tutaj pałac umysłu. Więc można by tutaj zaraz sobie zrobić. Kill mi może już zahipnotyzowała Raymonda. Torba z listem. Miejsce pobytu Raymonda. Mężczyzna o imieniu Raymond był świadkiem ataku uszy. Jest z nią jakoś powiązany. Upuścił na miejscu zdarzenia torbę, w której znalazłem list o zaległym czynszu za pokój w czymś tam. Więc to jest jedyna nasza ten. O właśnie. To jest chyba ten pokój zamknięty. To może być to. W końcu poznamy prawdę o pokoju, który znajduje się obok naszego i nie mogliśmy do niego się dostać. Jej, super, w końcu. W końcu zagadka została rozwiązana. Tu, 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 tu. Więc zobaczmy. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakaś rozruba, bo będzie to niewesołe. Pipę. I tu się zaraz wszystko okaże. Dzień dobry. Muszę porozmawiać z Raymondem.
I believe a man named Raymond lives here.
How's it your business?
I need to talk to him.
You'd be better off talking to the wall. Raymond Archer ain't here. Left a few days ago and
What about his room?
a pile of weird stuff and broken junk. Take a look if you want.
No.
I found a debt letter from you at a crime scene. Can you tell me who it was for?
Huh, I have no idea.
Why? Do you send that many of them?
Yes, thanks to all you damn newcomers flooding Oakmont. I have a form letter that I adapt. Well, make a newcomer. Got 50 of them back here right now. Clever, eh?
Indeed.
No trochę tak.
Less.
Okej, dzięki.
Yeah.
To jest pierwsza rzecz. A drugą rzecz To my poznamy w następnym odcinku. Teraz idziemy sobie do własnego pokoju i przeczytajmy sobie jeszcze. Przestępca skazany na dożywocie. Sprawa morderstwa słynnego mistyka Johannesa van den Berghe została rozwiązana. Policja twierdzi, że przyjezdny Glenn Byers przyznał się do popełnienia czynu i dobrowolnie oddał się w ręce organów sprawiedliwości. Byers został skazany na dożywocie za swoje przestępstwo. Co ciekawe, sprawą Byersa zajął się prawnik z Oakmont F. Scott, który wcześniej pracował dla rodziny Carpenterów. Będę robił co w mojej mocy, by złożyć apelację do wyroku, twierdził pan Scott. Okoliczności tego zabójstwa były tragiczne. Ufam, że możliwe jest przekonanie sądu do nieco bardziej rozsądnego wyroku. Więc Byers dostanie inny wyrok. A my sobie w tym momencie kończymy odcineczek. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcineczku. Tymczasem żegnam was. Trzymajcie się. Hej.